Zespół archeolożki Anny Stevens dokonał tu wstrząsającego odkrycia. Liczę, że wizyta w terenie pozwoli mi lepiej pojąć kontrowersyjną biografię Echnatona.
What is it exactly you're digging here?
Co konkretnie odsłaniacie?
It's an ancient cemetery.
Starożytny cmentarz, miejsce pochówku zwykłych ludzi.
Cemetery for like the ordinary people of Amarna.
Okay. Oh, look, yeah, because you can see the human remains everywhere.
Wszędzie leżą ludzkie szczątki.
That's really... What do you think these ones are?
Co to za kości?
You can see bits of ribs popping up, and if you actually look very closely, you can just see some teeth popping out of the sand.
Żebra. A jeśli się dobrze przyjrzysz, zobaczysz również zęby. To fragment żuchwy.
This is part of a jaw or the lower part of the skull.
God, you can.
Rzeczywiście.
And how many are there here?
Ile osób tu leży?
Probably in this one cemetery, there's something like 4,000 to 5,000 people buried here.
Od 4 do 5 tysięcy. To ogromny cmentarz.
It's enormous.
That's enormous.
Ogromny?
Yep, so it's not just a few hundred.
Nie jest to kilkuset zmarłych.
What can you tell so far from the human remains here?
Ile już ustaliłaś?
What we find from the study of the skeletons is that they were undertaking very heavy, very hard labour.
Z oględzin szkieletów wywnioskowaliśmy, że ci ludzie wykonywali bardzo, ale to bardzo ciężką pracę.
So there's lots of signs of degenerative joint disease, so arthritis on their skeletons.
Stawy są mocno zwyrodniałe i artretyczne.
In a way, in patterns that suggest they were doing things like heavy lifting, especially.
Wygląd zwyrodnień wydaje się wskazywać na duże obciążenia.
Right.
Są tu też różne inne oznaki świadczące o życiu w trudnych warunkach.
And various other signs generally of difficult, difficult lives, difficult work conditions.
Yes.
And what we think is that this is probably a cemetery of labourers.
Prawdopodobnie jest to cmentarz dla robotników. Zresztą bardzo młodych.
And they were very young. So most of the people buried here, they're aged between 7 and 24 years of age.
Większość pochówków to osoby między 7 a 24 rokiem życia.
No. So it's child labourers.
Dzieci robotnicy?
Yeah, exactly.
Właśnie tak.
So do you think there's a possibility they're being drafted in or brought in to try to help build this city in a hurry?
Czy to możliwe, że tych ludzi ściągnięto tu po to, by jak najszybciej wznieść miasto?
So it does seem likely that they're actually involved in building the city for the king.
Tak. Zapewne byli to budowniczowie faraona.
Right.
Amarnę zbudowano rękami dzieci. Odkryty niedawno szkielet dwunastolatka dowodzi, jak ogromne ciężary dźwigali nieletni robotnicy. Podnoszenie 70-kilogramowych płyt z piaskowca powodowało straszne urazy. Kręgi szyjne zostały zmiażdżone. W obrębie kręgosłupa są zrosty, a czaszka ma widoczne zniekształcenia.
You see, this is the truth. So you get the official version of history when what's being described is this kind of brilliant,
Tak wygląda prawda. Mamy historię w wersji oficjalnej.
Yeah.
glittering experiment.
Połyskliwe miasto, eksperyment, a to okrutna rzeczywistość.
And then, you know, this is the harsh reality of what's going on.
The people's history.
Historia ludu.
<laughs>
Yeah.